Dzisiaj ostatni zjazd z cyklu Akademii Prawa Nieruchomości dwa tysiące dwadzieścia cztery.
Przez ostatnie pół roku spotykaliśmy się tutaj raz lub dwa razy w miesiącu po to, by od rana do wieczora słuchać ekspertów, którzy dzielili się z nami swoimi doświadczeniami.
Rolą nas jako prelegentów jest uświadomić uczestników, żeby po prostu inwestowali skutecznie, zarabiali więcej na swoich inwestycjach.
Na Akademii dostajemy nie tylko wiedzę merytoryczną, ale i też praktyczną.
Dzięki czemu możemy jeszcze bardziej zaopiekować się naszymi klientami, żeby czuli się jeszcze bardziej bezpieczni.
Myślę, że każdy, czy początkujący, czy zaawansowany, znajdzie tutaj dla siebie mnóstwo wiedzy.
Nauczyłam się praktycznie, jak czytać księgi wieczyste, jak działać na rynku nieruchomości. Poszerzyło bardzo moje horyzonty właśnie związane z takimi nieruchomościami trudnymi.
Mamy zdecydowanie większy spokój w prowadzeniu transakcji, większą przejrzystość każdego etapu, na którym się znajdujemy.
Nawet w przypadku zadłużonych nieruchomości, co zdarza się u nas w biurze coraz częściej.
Akademia jest tym miejscem, gdzie na bieżąco możemy swoją wiedzę utrwalić, zmienić, przygotować.
Większość paneli jest na zasadzie case study, co powoduje, że możemy to przełożyć na praktyczne rozwiązania.
Naprawdę są to bardzo mięsiste kąski.
Podczas Akademii poznałem fachowców w dziedzinie nieruchomości.
To jest świetny network, który sprzyja inspiracji, nauce, jak również możliwości poznania partnerów biznesowych.
Mogłam poszerzyć swoją wiedzę, nawiązać niezbędne kontakty.
Myślę, że te wszystkie znajomości wykorzystam w przyszłości.
Trzeba wykazać się formą zarówno fizyczną, bo wykłady trwają od samego rana do wieczora, oraz no, być przygotowanym na to, że później jest integracja.
Bo jak wszyscy dobrze wiedzą, imprezy u Eli są albo grubo, albo wcale. Tak samo jak i tematy nieruchomościowe.
Dlaczego warto się uczyć od Eli? Ela jest konkretna, Ela jest rzetelna, Ela wie wszystko o nieruchomościach, o prawie i biznesie.
Czekamy na kolejne etapy Akademii Prawa.
Czeka nas teraz cały pakiet dla mastersów, dla osób, które są właśnie już osobami, które na rynku działają, mają bardzo potężną wiedzę, ale teraz przejdą na jeszcze wyższy poziom.
Skorzystajcie, warto.